Wszystkim przygotowujemy się do pełnej, narodowej, powszechnej intronizacji Jezusa Chrystusa na Króla Polski. Dlatego za osoby, które są odpowiedzialne za cały akt intronizacji powszechnej, narodowej Jezusa Chrystusa na Króla Polski, postanawiamy składać w ofierze modlitwę za utraconą esencję duchową i opóźnienia w tym akcie. Za kogo kto chce, może odmówić modlitwę. Tę modlitwę należy odmówić minimum przez 5 dni. Później następują cuda. A teraz zapraszam do modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże Ojcze, jedyny Wszechrzeczy, wszystkich i wszystkiego, Wszechmogący, Wszechwiedzący, Wszechwidzący, Wszechmocny, Ty jesteś, który jesteś, jesteś Alfą, Początkiem i Omegą, Końcem. Proszę Ciebie o opiekę nad i nad duszą, gdziekolwiek ona przebywa. Jeśli jest to możliwe i zgodne z Twoją świętą wolą, Boże Ojcze mój jedyny i najukochańszy, proszę, abyś odesłał do utraconą duszę i scalił w jedność, wypełniając swoją świętą boską esencją. Od tej chwili będę pomagać troszczyć się o rozwój duchowy i wzrastać w stopniach miłości, zgodnie z Twoją świętą wolą, mój umiłowany Boże Ojcze. Pragnę uczyć przez połączenie z duszą w miłosierdziu, miłowania bliźnich i czynienia dla nich dobra, którego Ty oczekujesz. Proszę, dobry mój Boże Ojcze, o siłę, wiarę, moc Ducha Świętego, by w tym działaniu trwać na zawsze. Niech wróci do dusza i ratuje się z Tobą, o dobry Boże Ojcze, że może przez rozwijać i doświadczać jako człowiek, w pełni stworzony z wielkiego miłosierdzia przez Ciebie, z duszy, ciała i Przenajświętszego Twojego Ducha. Przez Przenajświętszą krew Syna Twojego, Jezusa Chrystusa, ofiarowaną także za zaniedbania, zwątpienia, niedowierzania, wykroczenia, sprzeciwiania się i sprzeniewierzania się Tobie. Proszę Ciebie, o miłosierny Boże Ojcze, by już każda zaistniała sytuacja utracenia duszy była przez rozpoznawana duchowo i chroniona najdroższą krwią Jezusa Chrystusa tak, aby nic i nikt w jakikolwiek sposób jej nie mógł wyrwać, ukraść, uśpić, rozerwać, czy skraść z jej Twoją boską esencję. Najwspanialszy, najwyższy, najświętszy Boże Ojcze, wypełnij całego i duszę całą Twoją świętą wolą, Twoją świętą esencją Bożą, aby mieć świętą siłę dziecka, Twojego dziecka Bożego i dziękować Ci za Twoją obecność, Twą nieskończoną miłość i bezkresne miłosierdzie, wysławiać i wielbić Ciebie. Drogi mój Boże Ojcze, jedyny na wieki wieków i po wsze czasy wieczne. Niech się stanie wedle świętej Twojej woli Boga Ojca jedynego Wszechrzeczy, Wszechwładnego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.